Uznajemy i wierzymy, że wszystkie słowa Boga są prawdą. Historia w Ogrodzie Eden jest przypowieścią oznaczającą, że Bóg ukrył coś od stworzenia świata. Istnienie drzewa życia, które było ukryte, zostało objawione przez ciało i krew Chrystusa. Czy możemy potwierdzić, że ciało i krew Jezusa są rzeczywistością drzewa życia? Spójrzmy na Ewangelię Jana, rozdział 6, werset 54. Kto spożywa ciało moje i pije krew moją, ten ma żywot wieczny, a ja go wskrzeszę w dniu ostatecznym. Albowiem ciało moje jest prawdziwym pokarmem, a krew moja jest prawdziwym napojem. Kto spożywa ciało moje i pije krew moją, we mnie mieszka, a ja w nim. Jak nie posłał Ojciec, który żyje, a ja przez Ojca żyję, tak i ten, kto mnie spożywa, żyć będzie przeze mnie. Taki jest chleb, który z nieba zstąpił, nie taki, jak jedli ojcowie i poumierali. Kto spożywa ten chleb, żyć będzie. Jak długo? Na wieki. Bóg powiedział: Kto spożywa ciało moje i pije krew moją, ten ma żywot wieczny, a ja go wskrzeszę w dniu ostatecznym. Jak więc możemy spożywać ciało i pić krew Jezusa? Dlatego Bóg ustanowił to jako prawdę. Zobaczmy, jak możemy jeść ciało Jezusa i pić jego krew, czytając Ewangelię Mateusza, rozdział 26, werset 17. Spójrzmy na rozdział 26, werset 17. A w pierwszy dzień prześników przystąpili do Jezusa uczniowie i zapytali: Gdzie chcesz, abyśmy ci przygotowali wieczerzę paschalną? Czy istnieje związek między Paschą a ciałem i krwią Jezusa? Tak, istnieje. Werset 18. A On rzekł, idźcie do miasta, do wiadomego nam człowieka i powiedzcie Mu, nauczyciel mówi, czas mój bliski, u Ciebie urządzę paschę z uczniami moimi. Co powiedział, że zrobi? Jezus powiedział, że będzie obchodził paschę. Jeśli więc, ci, którzy dzisiaj wierzą w Jezusa, nie zachowują paschy. Przyznają, że tak naprawdę nie wierzą w Jezusa. Jezus wyraźnie powiedział, u Ciebie urządzę paschę. Ważne nie jest to miejsce, ale to, czy On ją świętował, prawda? Przejdźmy do wersetu 26, aby zobaczyć, jak obchodzić paschę. W wersecie 26 napisano, A gdy oni jedli, brzył Jezus chleb i pobłogosławił, łamał i dawał uczniom i rzekł, Bierzcie, Jedźcie, to jest. Co to jest? Moi drodzy, kiedy studiujemy słowa Biblii, musimy pamiętać o powiązanych wersetach. Co mówi Ewangelia Jana, rozdział 6, werset 54? Czy nie jest napisane: Kto spożywa ciało moje i pije krew moją, ten ma żywot wieczny? Czym zatem według Jezusa było jego ciało? On dał chleb paschalny swoim uczniom, mówiąc, to jest ciało moje. W wersecie 27 napisano, Potem wziął kielich i podziękował, to jest kielich zawierający wino paschalne, prawda? Dał im, mówiąc, pijcie z niego wszyscy, albowiem to jest krew moja nowego przymierza, która się za wielu wylewa na odpuszczenie grzechów. Chleb i wino paschalne reprezentują ciało i krew Jezusa. Kiedy świętujemy Paschę, możemy przywrócić to, co zostało utracone w ogrodzie Eden. Co to jest? Skutkuje to zjedzeniem owocu z drzewa życia.